A ja na pewno fuzji nawet nie będę robił. Epic i co? Dobra, ty! Co ja trafiłem? Dobra! Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku SpongeBob Tower Defense. A w dzisiejszym odcinku wydamy sobie wszystkie nasze tutaj gemy, czyli prawie 60 tysięcy i spróbujemy wysamonować secret jednostkę, czyli Planktona. Plus wysamonujemy sobie prawie 50 saszelek. No i mam nadzieję, że trafimy coś fajnego, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. I tak wiem, miałem zbierać do 100 tysięcy, wtedy zrobić opening, ale powiem wam, że troszkę mniej gram SpongeBoba z racji tego, że czekam na walentynkowy update, który pojawi się już w sumie dzisiaj, jak wychodzi ten odcinek. No i powiem wam, wtedy dopiero będzie grane. Ale taka mała ciekawostka, ja dopiero po prawie miesiącu gry dowiedziałem się, że tu jest takie przejście, jak oglądałem odcinek Mereza, żeby odbierać prestiż. Bo wiedziałem, że co 100 leveli jest coś takiego jak prestiż, ale nie wiedziałem, gdzie to odebrać, a teraz już wiem, tutaj to jest dobra. No i co, jaki mój cel? Oczywiście takiego tutaj sekrecika bym chciał, ale pewnie będę musiał wbić jakiś tysięczny level. No i dobra, czy jest tu jakiś, widzowie, buścik na Lucky? Nie no, chyba odkąd gram jeszcze w tej grze nie dodali boosta na Lucky, a przydałby się, nie zaprzeczę, przydałby się boost na Lucky. No ale co, jak nie ma, to trudno. Jakie otwieramy tutaj summony? Standarded czy boosted? Wiecie co? Troszkę takich, troszkę takich. Wiadomo, więcej standarded, no bo na zboostowane to mnie trochę nie stać. 25 koła za 50 summonów, trochę drogo. Niestety, jakbyście pytali, nie mam żadnych Game Passów, bo tak jak mówię, no szkoda mi jest inwestować tyle Robuxów, bo naprawdę, no tu jest masakrycznie dużo Game Passów. A ja jestem osobą, która pewnie jakby kupiła parę Game Passów, to by wszystkie od razu kupiła, a szkoda mi wydawać tutaj 20 tysięcy Robuxów. Także no, summonujemy free to play, może na początku standardowego 10 sobie zasamonujemy, let's go, zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Czy dzisiaj trafimy fajnego tutaj Planktona, czy jednak nie trafimy? No zobaczymy, zobaczymy. Czy w ogóle tutaj Game Passy dużo zmieniają, bo oglądałem openingi osób, które mają Game Passy, no i im ładnie leciało, bardzo ładnie leciało, no ale wiadomo, no Game Passy to zawsze jest ładnie. Dobra, w sumie po co ja otwieram po 10? 50 naraz dodali opcję, to lecimy 50, o Jezu, jest różnica i to masakryczna. Jest masakryczna różnica w porównaniu do tego, co ja mam, a co inni trafiają. Ale okej, czy ja mam auto-delete'a? Chyba nie mam auto-delete'a i lecą mi jednostki, których zbytnio bym nie chciał, bo ja i tak nie będę robił Shiny Wombo na piątej fuzji, nie ma opcji, więc ja ich zbytnio tutaj nie potrzebuję, można pokasować. Jedyne co to może Krusty Kraby sobie bym zostawił, tak, dobra, to czekajcie, musimy dobrze ustawić, klasycznie muszę ustawiać. Okej, basic sobie ustawiłem elegancko, zastanawiam się na Shiny, czy ja potrzebuję Shiny tych jednostek? Chyba nie potrzebuję żadnej z tych jednostek Shiny. Możemy je wszystkie tutaj pyk, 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 pyk wykasować. Wombo również żadnej nie potrzebuję. Ja się jeszcze nie znam, a i tak nimi nie będę grał, więc do kolekcji mi się nie przydadzą. Nie wiem w ogóle, czy indeks coś daje, możecie napisać w komentarzu. Shiny Wombo sobie zostawię, jakby miał polecieć, ale chyba indeks dosłownie nic nie daje, tylko po prostu, żeby się chwalić, moim zdaniem. Dobra, no to teraz możemy samonować. Nie 10, chciałem 50 wysamonować. No dobra, jak już kliknąłem 10, zobaczmy. Uuu, dobra.
Mamy coś mocnego z tego, co widziałem, mamy coś mocnego, prawdopodobnie Shiny Wombo mamy, ziomeczka, Shiny Wombo albo zwykłego Wombo ślimaka, no dobra, a czy coś lepszego tutaj jeszcze poleciało, czy taka animacja była od Shiny Wombo, czy tam Wombo? Tak, to była animacja od Wombo po prostu. No i mityka mamy, by the way, okej, tego mityka nie zobaczyłem, fajnie. Może to była właśnie od mityka animacja. Dobra, teraz otwierałem 50 na raz, nie ma co tak się tutaj bawić, let's go, let's go, Jezus Maria, ile tych jednostek tutaj leci, tych słabych i niestety Epic poleciał. No to co, kolejne podejście, kolejne podejście, może tym razem coś lepszego dostaniemy. No jak widzicie, free to play, ciężko to leci. Dobra, wejdźmy sobie na zboostowane i na zboostowanych otwórzmy 10. Jakie to są procenty? No zdecydowanie większe na mityki. Na Secreta też zdecydowanie większa, ale i tak moim zdaniem bardzo mała. 0,03%, no powiem tak. Wiesz, że mi się uda, ale wiem, że tak nie będzie niestety. Dobra, zobaczmy, co my tu ciekawego dostajemy. Takie jednosteczki, które i tak idą do autosela. Pyk, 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 dawaj, dawaj, dalej, dawaj, dawaj, dawaj. Mamy pierwszego epika i to tyle. Czy naprawdę tyle zbierałem na ten opening, a nic ciekawego nam dzisiaj nie wyleci? Jeden mityk był, dobra, no okej, będę pamiętał. Jeden mityk był, to jest spoko. Ale czy coś poza tym? Same epiki, let's go, kolejne podejście. Zobaczmy, zobaczmy, uwaga. No dobra, dwie legendy tym razem dostaliśmy. Powiem wam tak, Game Passy bardzo dużo zmieniają i ten drop za Robuxy, bardzo dużo. Jednak nie warto chyba zbierać tutaj gemów, chyba że jakiś, nie wiem, milion gemów na jakiś opening mi się wydaje. No sami zobaczcie, co leci, ja nie mogę, jak ja bym miał dropnąć tu secreta, to ja nie wiem, co by się stało. Dobra, otwórzmy sobie teraz tutaj. Te też musimy sobie pootwierać, może te bardziej zboostowane crate'y dadzą nam więcej szczęścia, zobaczmy, zobaczmy. Prosiłbym chociaż o jakiegoś mityczka fajnego, dosłownie jeden mityk na prawie 60 tysięcy coinów będzie, mi się wydaje. No dobra, dawaj znowu zboostowane lecimy. Zobaczmy, chyba epic tylko maksymalnie tam był, powiedziałem po animacji. Tak, same epiki i czy będzie jakiś mityk? Nie ma nawet mityka, czajcie, to ja wiem, że jest 1% na mityka i to jest mało, ale no bez przesady, bez przesady. No i co, no teraz muszę otwierać po jednym z racji tego, że tutaj nawet gemów nie mam. Nic nie ma ciekawego, kolejna jednostka, nic ciekawego. Nie, dobra, na Planktona nie liczę, szczerze. Saszelek jedyne co fajnie, jakby wyleciał nam secret, bo tutaj i tak mam Planktona, więc nie będę na pewno narzekał, bo już mam Planktona, ale tego drugiego secreta bym strasznie przyjął, tego tutaj z exclusive jednostek. No dobra, no nic nie wyleci, już te 1000 gemów to chyba sobie po prostu zostawię, bo nie ma co tutaj dalej samonować. Idziemy na ekskluzywy, ale zanim to sprawdzę sobie, czy mogę zrobić sobie fuzję tego Krusty Kraba. Czy to jest Shiny Wombo? Widzowie, to jest Wombo po prostu. Czy Wombo zwykłego się opłaca? Ja to bym Shiny Wombo sobie ogarnąć, bo jednak no farma taka Shiny Wombo myślę, że byłaby spoko. No nie, nawet na fuzję nie będę miał, dobra, nieważne, <laughs> nie było tematu. Achievement jakiś zrobiliśmy do unitów, elegancko. O, saszelka gratisowa, to mi się podoba. Quesciki, jak widzicie, tu fajnie porobiliśmy, spoko, przydadzą się. By the way, prawie już pasa skończyłem i dalej mam dylemat, czy wydawać, widzowie, te 800 robuxów, żeby zdobyć tą tutaj jednosteczkę. Możecie napisać w komentarzu, czy się opłaca, bo jak patrzyłem pozostałe nagrody, to tak naprawdę no nic wartościowego tutaj nie mamy. Jedyne co, no tylko po tą jednostkę bym odbierał chyba. No ale patrząc na mój skład, no nie wiem, czy to mi się przyda. Zwłaszcza że niedługo dostaniemy walentynkowe unity, które pewnie będą lepsze.
Mamy tu jeszcze z rajdów jednostkę. No i dobra, póki co prawie 50 saszelek, lecimy z dyczką pierwszą. Proszę, oby był secret, proszę. Pierwsze co dostajemy, coś takiego, coś takiego, coś takiego. No dobra, rare jednostki, muszę je sobie wykasować, bo też widzę, że nie wykasowałem. A ja na pewno fuzji na nich nie będę robił. Epic i co? Dobra, ty! Co ja trafiłem? Dobra, Dream Gary, secret, secret, secreta trafiłem, ej, dobra. What? Ja nawet nie wiedziałem o tym. Let's go! Trafiłem mojego pierwszego secreta w grze! Dream Gary! Ja nie mogę, 0,04%! Ej, dobra, ja pierdzielę, ale z tego będzie odcinek kozacki. Dobra, ej, ale się cieszę. Dream Gary trafiony, trafiony Dream Gary. W końcu tą Sandy będę mógł wywalić i sobie podmienić. Ale kozacko, jestem mega happy. Ej, dzionek mi to zrobiło maksymalnie. Nie spodziewałem się, że trafię takiego secreta tak o sobie z 10 tutaj summonów. Dziękuję, dziękuję, bardzo dziękuję tutaj, bardzo dziękuję za oklaski, bardzo dziękuję. No i to mi się podoba, to mi się podoba. Od razu dam mu się tutaj najeść chłopakowi, trzymaj. Proszę bardzo, select all, 25 level ci daję, nie ma co tu się bawić, człowieku. Trzymaj jedzonko, proszę cię bardzo, 25 level od razu, nawet lepszy niż Plankton ma tutaj. Ile on w ogóle zadaje, czekajcie, ile on zadaje? 1000 damage na 1,5 sekundy, okej, dużo jakoś nie zadaje. No ale to jest mój pierwszy sekrecik, ja się, widzowie, nim bardzo cieszę. Pewnie inni mówią tak, ja, gościu, mam 50 takich sekretów, no i co z tego, ja jestem biedakiem, widzowie, nie jestem jakimś bogolem i się mega z tego cieszę. Spróbujmy jeszcze dać mu jakiś fajny tutaj trade. Uwaga, ciekawe, co trafimy z trade'ów, zobaczmy. Okej, mamy tutaj Welta, no nie chcę Welta, Seabear też nie, lecimy dalej, lecimy. Vortex akurat jest spoko, aczkolwiek nie poddaję się, mam jeszcze dużo trade'ów. Jellyfisha, nie, Pursuit, nie. Coś lepszego, coś lepszego, czekajcie, czy mam golden? Nie mam goldenów, czyli tutaj musimy coś fajnego znaleźć. Ja bym poprosił coś takiego jak, no, Neptuna albo Sidekicka. Sidekicki jakby mam ubrane na swoich pozostałych jednostkach, bo są na serio bardzo dobrze. Dobre, dobre, sorry, nie umiem mówić. I uwaga, czy trafię coś dobrego? Rich jedynka, no niestety, nie trafiłem nic dobrego, ale spokojnie, tutaj poenchantuję, myślę, że znajdziemy coś dobrego. No i dobra, no teraz to myślę, że idealnie wygląda mój team. Jedyne co, tego Handsoma jeszcze będę musiał podmienić, bo moim zdaniem no mam bardzo dobry teamek. Mamy startera idealnego, mamy Quickstera, mamy Planktona, teraz tego Dreamgary mamy, mamy Krusty Kraba jako farmę, chociaż farmy w sumie rzadko kiedy się używa, ale używam często. No i tego Handsoma, ale Handsome, czy będzie mi potrzebny? No nie wiem, no on slowuje, prawda? A ten usypia, nie wiem, czy tym się różni, nie no, różni się chyba dużo. No i dobra, otwieramy, let's go dalej, można otwierać. Dzionek zrobiony mam i tak, i tak. Jak trafię drugiego secreta, to ja nie wiem, co tutaj będzie, ja chyba go na giveawaya wam daję. Okej, mamy Epic Texas Sandy, jej nie miałem właśnie, a propos, musimy auto-delete sobie ustawić. Autosella na pewno ustawiamy na te jednostki, Shiny też, Wombo też, jedyne co to mi Shiny Wombo może dropnąć.
Bo reszty nie potrzebuję totalnie. Lecimy, wyrównajmy sobie do 30 i otworzymy po 10 po prostu. Tak sobie chyba zrobimy. Ej, dobra, dzionek zrobiony, trafiłem secreta, jestem spełniony, powiem wam. Spełniony jestem. Meres pewnie takich trafia po 100, znając życie na odcinek. No ale ja tak jak mówię, nie jestem taki bogaty. Let's go, 10 naraz otwieramy, może kolejny poleci. Nie no, chyba teraz nie było takiego fioletowego światła, więc chyba teraz nie będzie, ale zobaczmy. Może się znowu zaskoczę i zdziwię. Quickster, może jakiś Quickster? No niestety, teraz same niebieskie jednostki nam poleciały. Dobra, ale jeszcze dwie szanse, okej, jest tutaj takie fioletowe, różowe, nie wiem, światło było, więc albo tu będzie znowu secret, albo coś typu epic. Zobaczmy, co to będzie, co to będzie, jak będzie kolejny secret, ja w szoku. Okej, mamy epika, dobra, tak właśnie myślałem. I ja już się nie dziwię, czemu Meres się dziwi, w sensie myli, kiedy leci epic, a kiedy secret, jak to dosłownie takie same kolory ma. Otwieramy ostatnią dyszkę, zobaczmy, co w ostatniej dyszce będziemy mieli. Chyba legendary, tak, to była legendarna jednostka. To nie był mityk i to chyba nie był sekret. I tak jak myślałem, Texas Sandy oraz Atomic. No i plus tutaj taki latający człowieku ziomo. Dobra, pyk, odbieramy elegancko. Ja zadowolony, ja jestem dzisiejszym odcinkiem gigantycznie spełniony. Takiego openingu bym się nie spodziewał. Jeszcze Epic Chesty sobie możemy otworzyć na sam koniec, zobaczymy, co nam tutaj ciekawego poleci. Gemiki, gemiki, spoko, przydadzą mi się gemiki. No i Trader Rollsy, dobra widzowie, jeszcze trzy szanse mamy dzisiaj. Trzy szanse, żeby trafić dobry enchant, let's go. Zobaczymy, bo naprawdę ten enchant jest tragiczny, no to jest no tragedia po prostu, co ja mam dużo mówić. Naprawdę teraz zostawię, nawet chyba tego zostawię sobie, wiecie? No, nawet póki co zostawię sobie taki enchant, bo i tak nie mam więcej trade rollsów, a przyda się. 2600 damage na 2 sekundy, może być, może być. No i tak naprawdę w dzisiejszym odcinku chyba to na tyle, widzowie. Dzisiaj nie mam już więcej nic do zrobienia, przygotowuję się na update, bo dzisiaj jest czwartek, ja to nagrywam. Wam wypuszczę ten odcinek prawdopodobnie w piątek, więc będzie właśnie już ten update dzisiaj chyba o 22, 21. Więc przygotujcie się i życzę wam dropienia najlepszych jednostek oraz wspaniałej gierki. A ja póki co zmykam. Bardzo dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. I słyszymy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i siemanu!